Rosja wybrała konfrontację. Wezwano ambasadora. Unia Europejska potępia decyzję Rosji. Wezwano ambasadora. Federacja Rosyjska wybrała konfrontację z Unia Europejska, zamiast zgodzić się na naprawienie negatywnej trajektorii naszych stosunków dwustronnych, oświadczyli wspólnie przedstawiciele organów Unia Europejska. Rzecznik Peter Stano powiedział na konferencji, że decyzja Kremla dotycząca zakazu wjazdu dla m.in. Jourowej i Sassoliego nie ma żadnego prawnego uzasadnienia i jest bezpodstawna. Szef unijnej dyplomacji Josep Borrell wezwał ambasadora Rosji przy Unia Europejska Władimira Czyżowa w związku z nałożeniem przez Moskwę zakazu wjazdu na jej terytorium na m.in. wiceszefową Wierę Jourową i szefa Parlamentu Europejskiego Dawida Sassoliego. Rzecznik Peter Stano powiedział na konferencji, że decyzja Kremla nie ma żadnego prawnego uzasadnienia i jest bezpodstawna. Otrzymaliśmy formalnie notyfikację w tej sprawie, jednak nie ma prawnego wyjaśnienia tych działań. Te kontrsankcje są oczywiście motywowane politycznie. Rosyjski ambasador przy Unia Europejska został wezwany na spotkanie z szefem unijnej dyplomacji i sekretarzem generalnym KE dziś po południu. Przekażmy mu silne wyrazy potępienia dla decyzji Rosji, powiedział Stano. Potępiamy decyzję władz rosyjskich. Federacja Rosyjska wybrała konfrontację z Unia Europejska, zamiast zgodzić się na naprawienie negatywnej trajektorii naszych stosunków dwustronnych, oświadczyli w piątek we wspólnym komunikacie przewodniczący Rady Europejskiej Charles Michel, szefowa KE Ursula von der Leyen i przewodniczący Parlamentu Europejskiego David Sassoli. Z całą mocą potępiamy dzisiejszą decyzję władz rosyjskich o zakazie wjazdu na terytorium Rosji 8 obywateli Unii Europejskiej. Należą do nich przewodniczący Parlamentu Europejskiego David Sassoli, wiceprzewodnicząca Komisji Europejskiej Wiera Jourowa, a także 6 urzędników z państw członkowskich Unia Europejska, napisali Michel, von der Leyen i Sassoli w reakcji na działania podjęte przez Kreml. Według trojga szefów unijnych instytucji Moskwa działa w sposób niedopuszczalny, pozbawiony uzasadnienia prawnego i całkowicie bezpodstawny. Podkreślili oni też, że odbierają działanie Kremla jako wymierzone przeciwko całej Unia Europejska, a nie tylko zainteresowanym osobom. Federacja Rosyjska wybrała konfrontację. Ta decyzja jest najnowszym, uderzającym przykładem tego, jak Federacja Rosyjska wybrała konfrontację z Unia Europejska, zamiast zgodzić się na naprawienie negatywnej trajektorii naszych stosunków dwustronnych. Unia Europejska zastrzega sobie prawo do podjęcia odpowiednich środków w odpowiedzi na decyzję władz rosyjskich, zaznaczyli unijni politycy.
Dodatkowo przewodniczący Parlamentu Europejskiego napisał na Twitterze, że żadne sankcje ani zastraszanie nie powstrzymają go przed obroną praw człowieka, wolności i demokracji. Groźby nas nie uciszą. Jak napisał Lew Tołstoj, nie ma wielkości tam, gdzie nie ma prawdy, spuentował David Sassoli. Oprócz dwojga wysokiej rangi przedstawicieli Unia Europejska Rosja umieściła na swojej czarnej liście urzędników z Łotwy i Estonii i odpowiedzialnych za politykę językową Łotyszy, Ivarsa Abolinsa i Marisa Baltinsa oraz Estończyka Ilmara Tomuska. Zakazem wjazdu objęty został także Jacques Maire, członek delegacji francuskiej w Zgromadzeniu Parlamentarnym Rady Europy, jak również Jörg Raupach, szef prokuratury Berlina oraz Asa Scott ze szwedzkiej Agencji Badań nad Obronnością FOI, szefowa laboratorium, które badało próbki pobrane po otruciu Aleksieja Nawalnego i wykazało obecność chemicznego środka bojowego typu Nowiczok. W komunikacie MSZ Rosji oświadczyło, że jest to odpowiedź na sankcje nałożone na Moskwę przez Unię Europejską w marcu bieżący rok. Unia Europejska objęła wówczas restrykcjami 6 przedstawicieli Rosji.